Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj witam was w pakowaniu walizki nad morze. Zaraz wam pokażę, bo zadałam wam ankietę na Instagramie, czy chcecie pakowanie walizki nad morze i było 85% na tak. Jakby ja wiem, że było pakowanie walizki w góry, ale prosiliście mnie też o pakowanie walizki nad morze. Wy prosicie, ja przychodzę do was z takim filmem, więc kto zainteresowany, zapraszam do oglądania. Okej, kochani, więc jesteśmy już tu na dole. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy dobrze widzicie, bo <laughs> no, pośrednio widzę cokolwiek. To jest moja część walizki, ta druga jest Klary. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak ja tu się zmieszczę, bo jakby jedziemy w polskie morze, więc jakby muszę wziąć i bluzy, i muszę wziąć...
Jak Laura się nie zmieści, to oddam jej swoją część i wezmę mniejszą walizkę, taką drugą.
Myślisz? No nie wiem, czy ty się wtedy zmieścisz, ale dobra, no w każdym bądź razie.
Zmieszczę.
Ja zaczynam się pakować, jakby zobaczcie, ile miejsca zajmuje jedna bluza. To jest jedna bluza z talii. Ja mam jeszcze takich bluz <laughs> parę. To jest druga bluza z talii, ta jest taka krótsza. Ją biorę i będziemy się z Klarą tą bluzą wymieniać, bo ona się Klarze się ona mega spodobała.
Bo ja ją też bardzo lubię.
Następnie, co to była za firma? Ja dostałam od niej taką super paczkę, ja uwielbiam te bluzy, ale totalnie nie pamiętam.
Zobaczcie, jakby trochę światło się ruszało, bo Joker się ociera.
Nie ma tutaj żadnej metki, nie mam pojęcia. Time for? Chyba? Time for? Chyba tak jakoś się nazywa ta firma. Bardzo lubię te bluzy zresztą. Kiedyś dostałam paczkę od nich i mega lubię te bluzy. Więc to jest bluza trzecia, a bluza czwarta jest z Mosquito. Niestety osoby, które mają koty, wiedzą, jak to jest. Wszystko jest zawsze w sierści. Ostatnio chyba właśnie coś tam pisaliście na ten temat pod tamtym pakowaniem walizki. Zobaczcie, jakby to są cztery bluzy. Zobaczcie, ile to zajmuje miejsca. A ja mam jeszcze...
A Laura jeszcze ma pełno tych ubrań.
A jeszcze mam... To są dopiero bluzy. Ja jeszcze mam spodnie dresowe, długie spodnie, krótkie spodenki, koszulki na krótki rękaw. To niestety takie to się pakowanie w Polskie Morze. A właśnie w ogóle nie powiedziałam wam, ale my jedziemy na 9 dni nad Polskie Morze, do Łeby jedziemy. Więc tak, to są moje cztery bluzy. I co jeszcze? No i co? Teraz pakujemy doły. No i jeśli chodzi o doły, to mam z talii, mam fioletowy dres do tej bluzy, komplet. Chciałam zrobić jakąś ładną fotkę w tym. I jeszcze z takich grubszych dresów to mam te czarne z talii. I z Joins, to jest chińska stronka, mam taki szary dres, on jest trochę cieńszy. Zobaczcie, Joker jest zainteresowany moją walizką.
No i teraz długie spodnie, mam 3 sztuki. Jedne dopasowane dżinsy z Levisa. Mam dżinsy z Bershki rozmiar 36. I tu też mam dżinsy z Bershki, tylko rozmiar 38. One są na mnie lekko przyduże, ale właśnie muszę wziąć pasek. No i teraz jak to ułożyć, żeby to mi weszło? Okej, więc jak na razie spakowałam te rzeczy na zimne dni. <laughs> I ja już nie mam miejsca, więc jakby chyba jednak będę musiała się do tamtej części trochę przerzucić. Ale tak, jeszcze dopakujmy tutaj, co tu się zmieści. Klapki. Moje, jak zwykle, Havaianasy, niezawodne klapki, serio, najlepsze. I tu jeszcze mam takie rzeczy, na przykład, o, mam pasek z Guessa, zaraz go tak, o, mam do niego woreczek, więc go weźmiemy. Tu mamy pasek, go tu wkładamy i tu jeszcze mam tak, mam taką do włosów wstążkę jakby, mam opaskę do włosów i pasek do sukienki. To gdzieś też tutaj sobie tak z boku wsadzimy i tą opaskę tutaj jakoś. Tu jeszcze coś mi się zmieści. Wepchamy tu krótkie spodenki. Takie ze Stradivariusa, moje ulubione, kupiłam je chyba w tym roku. Tu mam takie rybaczki trochę z Pull&Bear i też z Talii, właśnie mam tutaj, no mam trochę rzeczy z Talii. Bluzę, dresy i te krótkie spodenki. Bardzo fajne one są. Okej, to jest jak na razie ta część. No i co, no tu chyba już nic nie wcisnę niestety. No i to jest druga część walizy. Tam coś jeszcze może dopakuję. Jest jeszcze szansa, że coś tam po prostu, wiecie, dołożę i tam też Klary rzeczy pójdą. Jakbyście tu widzieli, to to jest moje kolano. I tak, dobra. Lecimy z sukienkami. Pierwsza sukienka jest z Sinsaya, to jest taka z bufkami. W ogóle jestem prawie że przekonana, że miałam jeszcze taką białą, ale nie mam pojęcia, nie wiem, nie mogę jej znaleźć w ogóle. Taka różowa sukienka też z bufkami z H&M-u. Tu biorę taką sukienkę dopasowaną z Joins, też ona ma lekkie bufki. I druga z Joins to jest taka, o, ona z takim dekoltem i właśnie pisaliście mi, że ona w komentarzach pod haulem z Joins, że ona będzie super na plażę i właśnie taki mam plan i dlatego ją biorę ze sobą. Tu mam koszulki. Tak, to jest czarna, kupiłam ją ostatnio, tam wam pokazywałam w jakimś vlogu. Tu taka, jak mam dzisiaj, tylko że biała, też z takimi bufkami. Tu z New Yorkera taka dopasowana bordowa. Tutaj taka dopasowana neonkowa, właśnie pasuje mi do tego różowego czubeczka. Z Pull&Bear ona jest w tamtym roku bodajże. Ją kupiłam, o ile się nie mylę. I mam też taką neonową żółtą, która pasuje mi do tego czubeczka. Ona jest z... nie wiem z czego, mam wyciętą metkę. I ona jest na ramionczka, co nie? Mam parę koszulek na ramionczka, parę na krótki rękaw i mam też na długi rękaw. Właśnie tu są koszulki na długi rękaw. Z H&M-u taka z dekoltem czarna i to jest z H&M-u taka Z guziczkami. Jak oglądacie mnie na bieżąco, to pewno wiecie, co za koszulki, bo ja uwielbiam te koszulki. A i tu jeszcze mam jedną na ramionczkę taką z taką koroneczką tutaj. Ona jest też z New Yorkera, okej. Tutaj się wcisnęliśmy. I tu jeszcze mam piżamę. Mam taką zwykłą, wielką, czarną koszulkę z New Yorkera i spodenki takie piżamowe. No i tu jeszcze parę rzeczy, które zajmują sporo miejsca, czyli kurtka jeansowa. Tu mam stroje kąpielowe. Wzięłam chyba 4 stroje kąpielowe.
A ja wzięłam tylko dwa.
<laughs> Tu jest bielizna, majtki, skarpetki i tak dalej. No i uwaga, wjeżdżają moje kosmetyczki. <laughs> 3 kosmetyczki, wiem.
Dobra, ta walizka jest cała twoja. Ja się tu nie zmieszczę.
No. <laughs> No, trochę słabo.
Mam tyle miejsca.
Ale tak, tu mam, naprawdę starałam się ograniczyć. Tu mam kosmetyki do makijażu. Ciężko było mi się zdecydować na jakąś pomadkę z Banana Beauty, bo kocham teraz wszystkie. Mam tam jakieś, wiecie, no naprawdę nie wzięłam dużo. Wzięłam krem z filtrem, tu mam.
Nie wzięłaś dużo.
Naprawdę, mam krem z filtrem, bazę, korektor, krem CC, cień i żel do brwi. I ja jeszcze pomadę wzięłam do brwi. 2 tusze do rzęs, zalotkę i sporo pomadek wzięłam, to prawda. Tu mam rzeczy do włosów i do twarzy. Nie wiem właśnie, czy mam jeszcze wszystko, bo nie wiem, czy nie dołożę czegoś do pielęgnacji twarzy jeszcze z Hello Body, bo ja kocham te kosmetyki, a jak na razie, no właśnie nie wiem, ciężko mi się strasznie zdecydować, więc wzięłam jak na razie takie chyba najpotrzebniejsze rzeczy. Wzięłam pastę, szczotkę do zębów, pastę cynkową, tu mam Rainbow Kiss, Rainbow Rich, tu mam mgiełkę z Victorii, w tą mgiełkę wyjmę gdzieś, a tu sobie dołożę jakieś kosmetyki do pielęgnacji. Wzięłam maseczkę sobie nawet jedną, jakbym chciała sobie zrobić jakiś wieczór fajny, taki spa. A i tu to jest w ogóle hitowe. Jak ktoś ogarnia jakby świadomą pielęgnację, ktoś jest zainteresowany świadomą pielęgnacją, to mnie zrozumie, <laughs> naprawdę zrozumie mnie, bo wzięłam 3 odżywki do włosów. No wiecie, normalna osoba, która niby nie interesuje się zbytnio świadomą pielęgnacją, no to bierze sobie jedną odżywkę, o ile w ogóle bierze odżywkę. A ja teraz po prostu no nie wyobrażam sobie wziąć jednej odżywki, gdzie muszę równowagę mieć pech, co nie? Więc te z Avenu biorę P, E i H. Muszę mieć cały pech, bo będziemy tam 9 dni, no to będę myła włosy pewnie albo codziennie, albo co 2 dni. No to no, muszę mieć wszystkie 3 odżywki. Tu jeszcze wam pokażę, co ja jeszcze mam tutaj ciekawego w tej kosmetyczce. Must have totalny. Jak jedziecie na wakacje, musicie to wziąć. Czy w góry, czy nad morze, czy nad jezioro, wszędzie bierzcie żel aloesowy. Ja tu mam taki z Bee Beauty, z Biedronki.
Co ja tu jeszcze mam? O, mam tak, szampon przelałam sobie, to jest Biolaven, taki, to nie jest rypacz właśnie, to nie jest, to jest łagodny szampon, a to mam rypacz. To w ogóle kupiłam go w tamtym roku w Austrii, jak byliśmy, kupiłam go i on w ogóle jakieś ma filtry tutaj, nie wiem o co chodzi, go nie używałam jeszcze, on tak sobie leżał. Maszynkę do golenia i dezodorant taki arbuzowy jakiś. Powiem wam, że niestety naturalne dezodoranty są dupy warte i serio one nic nie dają, więc jakby no muszę taki wziąć po prostu. No i co, tu Klara coś tam jeszcze sobie dołożysz, coś sobie zmieścisz. No tak średnio, dobra, jednak średnio.
Jeszcze strój masz do ćwiczeń.
A, jeszcze strój do ćwiczeń mam. Właśnie, no bo jakby strasznie teraz lubię ćwiczyć i nie wyobrażam sobie nie ćwiczyć, więc wzięłam tą górę z Carpatri i dół ze Strong Pointa, to jest mój ulubiony zestaw. Te bikery ze Strong Pointa i ze Strong Pointa, tak? <laughs> I górę z Carpatri, ten taki biustonosz sportowy. Jeszcze mam kapelusz, ale nie wiem <laughs> jak go wziąć. I jeszcze mam, o, ładowarki. Ładowarkę do aparatu, do powerbanka. No i tak właśnie oto się przedstawia moja walizka. Chyba to jest wszystko. Tak, jeszcze mam, o, jeszcze mam taką gumkę do włosów. W sumie nie wiem, znalazłam ją i stwierdziłam, że jest fajna, więc ją sobie tu wepchnęłam. Więc jakby pozdro. Pamiętacie, jakby mnie na zielonej szkole, to jakby brałam 6 par butów. Nadal to wspominam, a teraz biorę tylko klapki i Nike 97, w których jadę. Jakby wiem, że wzięłam sporo rzeczy, ale nie wiem, jaka będzie pogoda, nie wiem, czy będzie ciepło, czy będzie zimno, bo będzie całe...
Możesz sprawdzić.
No i co z tego, jak to nie będzie pewne i tak nigdy nie będzie pewne. No bo jak będzie 9 dni padało i będzie zimno, no to mam długie spodnie, mam dresy, mam bluzy, a jak będzie całe 9 dni ciepło, to mam krótkie spodenki. I tak. I sukienki mam też fajne. No więc to jest pakowanie na wakacje w Polsce, nie wiadomo jaka pogoda. Bo za granicą jak się pakuje, to się bierze krótkie, krótkie na ramionczka, krótkie, jedną bluzę może na wieczór, a tutaj dresy, dresy, długie spodnie. Niby nie to, żebym narzekała, ale no po prostu no tak jest. Musimy być tego świadomi. No. No i no, takie pakowanie. Chcieliście taki filmik, więc go dla was nagrywam. Przeraża mnie trochę ten kadr, jak tak się wam pokazuje, nie wiem nawet jak wyglądam. No okej, a to już jest w ogóle wszystko. Już wszystko mam spakowane chyba. W sensie nie, jeszcze właśnie tak jak wam mówiłam, jeszcze z tymi kosmetykami to tam pomyślę.
A szczoteczkę?
Mam szczoteczkę do zębów, mam. Wzięłam zwykłą, nie elektryczną, żeby już miejsca nie marnować. W ogóle jakby mam, najlepsze jest to, że mam koszulkę, to jest koszulka i na koszulkę mam koszulkę. Nie, nieważne, jakby w to nie wnikajmy. Więc jakby mi się rzeczywiście wydawało coś czarnego, to Jest wszystko super. No, nie wiem, w ogóle i tak mnie boli to, że nie biorę żadnej wcierki do włosów, że nie biorę żadnego olejku do końcówek włosów, że nie biorę oleokremu, że nie biorę klinki do włosów. Nie wiem, strasznie nie lubię, w sensie zawsze pakowanie jest dla mnie takie bo chciałabym wziąć więcej rzeczy niż mam na to miejsce. Ja bym najchętniej cały dom ze sobą zabrała po prostu. To serio tak mam. Ale to jeszcze nie jest wszystko, bo chyba musimy dołożyć tu jakieś ręczniki na plażę. I jeszcze musimy pompowańce.
Ja nawet
Musimy jednorożca.
nie wiem o czym Laura mówi, bo ja nigdy takiego czegoś nie używałam. Ja tylko do włosów szampon i odżywka.
Czego? A. No, widzisz, osoby, które są zainteresowane świadomą pielęgnacją wiedzą, łączmy się, piszcie kochani w komentarzach. I co wy, maniacy świadomej pielęgnacji, co zabraliście sobą na wakacje, a co już wam się nie zmieściło. Ja niestety wzięłam wszystkie przedmioty odżywki P, E i H, jestem z siebie dumna. Wow. No ale to wszystko. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę. Piszcie, gdzie wy byliście, bądź gdzie jedziecie na wakacje. Ja byłam właśnie w górach polskich, teraz jadę nad polskie morze, więc zwiedzam Polskę w tym roku. Jestem z tego bardzo w sumie szczęśliwa, bo w sumie jeździmy zawsze za granicę, a nie doceniamy tego, co jest w Polsce. Nie zwiedzamy. Ja dawno naprawdę nie byłam nad polskim morzem. Nie pamiętam, ile miałam lat, jak ostatni raz byłam nad polskim morzem. To wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Buziaki, dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Pa!